W ciszy natchnionej świt się budzi tak jak ptak. Wzbija się, leci ponad światem. Dzień się zaczyna, noc się kończy, dziś mój świat. Czas odmienić, czas odmienić. Świat pełen marzeń, pełen kolorowych snów. Zostawić żal, bo już nie wróci. A przecież trzeba, aby nowe poznać dni, to co w nich jeszcze nieznane. Raz tylko w życiu ma się tyle lat, co ty. Nie pozwól, by je porwał wiatr. Porwie, uniesie z sobą, już nie odda ci tych najpiękniejszych w życiu dni. Jak wyjść naprzeciw temu, co i tak ma przyjść? Z radością czy może z obawą? Trudna decyzja, ale trzeba podjąć ją właśnie dzisiaj, właśnie dzisiaj. Śmiało przekroczyć trzeba pierwszy w życiu próg. Z dróg wielu jedną wybrać trzeba. Lecz nie wybierzesz, może dobrze, może źle. Nadszedł czas, właśnie dzisiaj. Raz tylko w życiu ma się tyle lat, co ty. Nie pozwól, by je porwał wiatr. Porwie, uniesie z sobą, już nie odda ci tych najpiękniejszych w życiu dni.
Wszystkich witam. Witam wszystkich zdolnych uczennice i uczniów z powiatu naszego.
Nasz konkurs praktycznie robimy od kilku lat i zawsze myślimy, jak zrobić, żeby on był jak najlepszy, żeby wzbudził zainteresowanie jak największe. Do tej pory zawsze żeśmy brali pod uwagę stopnie. Kto miał więcej piątek, szóstek, ten wygrał. No w tym roku razem z Bankiem Spółdzielczym w Tczewie żeśmy zrobili inaczej. To znaczy szkoły wytypowały uczennice i uczniów, które są bardzo dobre, ale nie tylko z tego względu, że mają same piątki, szóstki, ale także, że są bardzo dobre na przykład w sporcie, muzyce, jakieś inne rzeczy interesują ich i są w tym bardzo dobre. I myślę, że ten konkurs dzięki temu nabrał jakiejś takiej barwy tego, że będziemy mogli faktycznie nagrodzić tych, którzy są bardzo dobrzy. Do ostatniej chwili wpływały do redakcji kupony. Było bardzo dużo SMS-ów. To wszystko było oddawane na łamach, więc mniej więcej wiemy, kto tam był na którym miejscu. No ale to się jeszcze mogło w ostatniej chwili zmienić. Także za chwilę podamy ostateczne wyniki. Bardzo dziękuję.
Dobry wieczór. Szanowni Państwo, jak już tutaj Pan kierownik przede mną wspomniał, Bank Spółdzielczy w Tczewie był patronem konkursu Asy z naszej szkoły. Na łamach Gazety Tczewskiej i portalu Pomorze zaprezentowało się 29 szkół podstawowych i chciałabym podziękować rodzicom, dyrektorom szkół, gronu pedagogicznemu za wkład wniesiony i trud w naukę naszych milusińskich. Wiemy, że szkołę tworzą uczniowie, a wśród nich są ci najlepsi, którym chciałabym jeszcze raz złożyć najszczersze gratulacje osiągniętych wyników. My jako bank jesteśmy bardzo dumni, że stali się oni klientami naszego banku, ale no nie ukrywam, że chcielibyśmy, żeby ich było więcej. Nie tylko z Tczewa czy powiatu tczewskiego uczniów naszymi klientami. Bank Spółdzielczy przygotował bardzo bogatą ofertę, nowoczesną ofertę, która jest deklarowana dla takich dzieci. Są to konta, które uczą nie tylko systematycznego oszczędzania, ale także zarządzania swoimi pieniążkami. I takim rachunkiem jest na przykład lokata oszczędnościowa Skarbonka, która uczy się systematycznego oszczędzania na taki wymarzony cel, a poza tym rachunek oszczędnościowo-zliczeniowy, który jest Nie tylko zaopatrzone w takie nowoczesne narzędzia jak karta do bankomatu, a także ma dostęp do bankowości internetowej. Oczywiście te konta obsługiwane są za darmo. Także zapraszam do skorzystania z naszej oferty. Ponadto chciałabym podziękować wydawnictwu pomorskiemu, pani prezes, wszystkim pracownikom, szczególnie panu Jarosławowi za miłą i owocną współpracę. Dziękuję bardzo.
Mam przyjemność ogłosić listę trzech najpopularniejszych piłkarzy w plebiscycie 2003 roku. Są to numer 1 David Beckham, numer 2 Robert Owen, numer 3 Jurek Dudek from Poland. A oto sam mistrz. Proszę mi powiedzieć, czy cieszą Pana wyniki z plebiscytu?
Tak, bardzo, bo piłce nożnej poświęcam się bez reszty. Muszę już iść, sorry, trener czeka. Bye and thank you.
Z Wielkiej Brytanii wywodzą się następujące sławne postacie. Robin Hood.
Nazywam się Robin Hood, przybywam z lasu Sherwood w hrabstwie Nottingham. Zapraszam was do naszej własnej kompanii, by łupić bogatych i pomagać biednym.
William Shakespeare.
Być albo nie być? Oto jest pytanie. Rolę Hamleta stworzył William Shakespeare, obwołany jednym z najlepszych dramatopisarzy na świecie.
Isaac Newton.
Jestem naukowcem, nazywam się Isaac Newton. To mnie zawdzięczacie odkrycie wielu praw fizyki, między innymi prawo ciążenia. Jak udowodnić jego działanie? Wystarczy popatrzeć na to jabłko.
Alexander Graham Bell.
Nazywam się Alexander Graham Bell, jestem Szkotem, choć od dawna mieszkam w USA. Czy wiecie, że wynalazłem telefon?
Sherlock Holmes.
Wiecie, kim jestem? Tak, tak, to ja, Sherlock Holmes. Jestem słynnym angielskim prywatnym detektywem o niezwykłej inteligencji i spostrzegawczości.
James Bond.
My name is Bond, James Bond. Jestem najlepszym Agentem brytyjskiego wywiadu, postrachem wrogów i bożyszczem kobiet.
Harry Potter.
Jest super, prawda? To Nimbus 2000. Przyleciałem was zaprosić na mecz Quidditcha. Dziś grają Gryfoni przeciwko Ślizgonom. Trzymajcie za nas kciuki! To już koniec naszego przedstawienia. Zapraszamy do zwiedzenia tego kraju, a nade wszystko do nauki języka angielskiego. Co czwarty mieszkaniec kuli ziemskiej mówi lepiej lub gorzej po angielsku, a jest to język, który może się Wam przydać w pracy i podróżowaniu po całym świecie.
W plebiscycie Asy z naszej szkoły brało udział 116 uczniów. Tak jak już kolega wspomniał, z miasta Tczewa i z powiatu tczewskiego. Trzecie miejsce. Osoba uzyskała 703 punkty. To uczennica klasy szóstej, średnia ocen 5,63 i wzorowe zachowanie. Laureatka powiatowego konkursu poetyckiego pod tytułem Jak Miłosz. Została wyróżniona w powiatowym konkursie recytatorskim imieniem Juliusza Słowackiego. Gra na gitarze i wiolonczeli. Uczy się w szkole muzycznej w Tczewie. Jest zawsze miła i uśmiechnięta. Jest bardzo ambitna.
Dyplom dla Moniki Jurczyńskiej za zajęcie trzeciego miejsca w plebiscycie Gazety Tczewskiej Asy z naszej szkoły. Bardzo proszę.
Proszę Państwa, drugie miejsce, która osoba zajęła, uzyskała 1006 punktów. Jest to uczeń klasy piątej, to pilny uczeń, zdolny i staranny. Uzyskał wysokie wyniki w nauce. Jest chłopcem o wszechstronnych zainteresowaniach. Samodzielnie poszukuje źródeł informacji i różnych rozwiązań. Jest dociekliwy. To pasjonat historii ogólnej. Posiada wiedzę ponadprogramową. Jest kulturalny i dobrym kolegą. Godnie reprezentuje szkołę w turniejach, konkursach i imprezach szkolnych, jak i pozaszkolnych.
Dyplom dla Jana Za zajęcie drugiego miejsca w plebiscycie Gazety Tczewskiej Asy z naszej szkoły. Bardzo proszę.
Pierwsze miejsce uzyskała osoba, która zajęła 2150 punktów. To uczennica klasy szóstej. Średnia ocena ponad 5,40. Wzorowa uczennica, uczestniczka wielu konkursów międzyszkolnych, takich jak religijnych, języka angielskiego, przyrodniczych oraz historyczno-polonistycznych. Brała udział w redagowaniu gazetki szkolnej. Jest lubiana w klasie, zawsze chętna do pomocy. Na nasze pytanie, jakie ma hobby, odpowiedziała: moją pasją są konie. Jeżdżę konno od 8 roku życia, a w przyszłości pragnę zostać lekarzem.
Dyplom dla Darii Szulc za zajęcie pierwszego miejsca w plebiscycie Gazety Tczewskiej Asy z naszej szkoły. Bardzo proszę.
Zapraszamy. Ja jeszcze może poproszę rodziców tutaj na scenę do wspólnego zdjęcia razem ze swoimi pociechami. Zapraszam bardzo serdecznie. Kulminacyjny moment, ale to nie koniec naszego przedstawienia naszej gali, bo za chwilę wystąpi zespół ze szkoły numer 10, szkoły podstawowej numer 10 w Tczewie. Także serdecznie zapraszam do wysłuchania i obejrzenia zespołu.
Przemija czas i toczy się koło historii, a każdy
Świt przynosi nowy dzień. Czas płynie tak, jak rzeka, dostojnie powoli. Gdy dzień się kończy, przychodzi cichy sen. A rzeki nurt to małe, błogie chwile, śmiech czasem łzy, niewinność młodych lat. A z szarych dni kwitną uczuć motyle, wpadają w sieć utkane z ważnych dat. Nadzieja, siostra wiatru, nadzieja leśnym ptakom śpiew. Nadzieja, łąka pełna kwiatów, nadzieja, czasem słuszny gniew. Nadzieja, poranna jutrzenka, nadzieja, przyjacielstwa dom. Nadzieja, świat bez łez i lęku, nadzieja to rodzinny dom. A czasem sen zakłóci, burzy błyskawica, szary świt zamieni w ogniach
I otóż, proszę Państwa, mamy teraz dla Państwa niespodziankę dla uczniów, którzy zaszczycili naszą galę, bo to jest jeden z warunków otrzymania nagrody. Nagrody Asa Szczęścia, tak go nazwaliśmy. Za chwilę pani Jola powie, na czym polega, znaczy na czym polega, to może ja powiem. Pani Jola powie, co trzeba zrobić z tym asem szczęścia. Już proszę bardzo, oddaję pani głos.
Wśród przybyłych uczniów i biorących udział w tym konkursie Bank Spółdzielczy w Tczewie ufundował nagrody Asy Szczęścia, 6 takich asów. Przy tym są rachunki oszczędnościowo-rozliczeniowe z wkładem pieniężnym w wysokości 50 zł. To są takie wspomniane już rachunki, które uczą systematycznego oszczędzania. To jest skarbonka, lokata terminowa, gdzie mogą dzieci do 13 roku życia założyć. Poza tym jest rachunek oszczędnościowo-rozliczeniowy, który uczy zarządzania własnymi środkami. I oprócz tego każdy as szczęścia otrzyma od nas dyplom uprawniający do założenia takiego rachunku albo dokonania dopłaty, bo może as szczęścia już ma u nas konto. Oprócz tego dyplomu jest takie pismo informujące, gdzie trzeba się zgłosić, w jaki sposób dokonać założenia rachunku albo dokonania dopłaty. A jeszcze póki jestem przy mikrofonie i mam głos, to bym dzieciom chciała z okazji zbliżających się wakacji złożyć słonecznych, pogodnych, dobrego wypoczynku, powodzenia, sukcesów i wiary w własne siły.
Pani Prezes, Szanowni Państwo, każda idea, która promuje młodych, uzdolnionych ludzi, jest jak najbardziej godna uwagi, dlatego ja dziękuję Wydawnictwu Pomorskiemu i dziękuję Gazecie Tczewskiej, że taką ideę znalazły i ją pociągnęły, a Bankowi Spółdzielczemu dziękuję za to, że wsparły tę inicjatywę. Mamy takie ciche zamierzenia, że w następnym, no może już w następnej edycji, tak, już miasto się włączy do tego projektu. A wszystkim młodym ludziom, którzy dzisiaj odebrali tutaj te nagrody, i ich rodzicom serdecznie gratuluję, ale chciałbym powiedzieć, że ci wszyscy, którzy śledzą Gazetę Tczewską, którzy ją czytają, mieli okazję poznać całą rzeszę młodych, uzdolnionych ludzi z całego powiatu tczewskiego i to właśnie o to chodzi. Pokazujmy i promujmy młodych ludzi, tych utalentowanych, ambitnych. A teraz już nie zwlekam, rzucam piłki.
I teraz te osoby, które złapały piłkę, poproszę na scenę.
Tomasz Mieliński. Magda Muchowska.